Załadowany.
Jedziemy.
Człowiek ze Śląska wyjedzie i od razu się zmienia krajobraz.
No wjeżdżasz we wioskę na trójce, nie zdąży ci na czwórkę wrzucić, już jest następny.
Gdzie jedziemy i czemu mnie tak wcześnie budziłeś?
Zobaczysz. Nie chwalę się, zobaczysz na miejscu, ale myślę, że będzie dobrze. Dobrze. Będziemy się rozpakowywać.
To jest mój sprzęt. Oto do detailingu.
Jeszcze nie cały.
Jedź z tym na wakacje. Z tym pojedziesz, a z tym nie pojedziesz.
Czy ja coś potrzebuję jeszcze wziąć?
Dobry humor.
Jesteśmy na lotnisku w Modlinie. Jest z nami gość, pan Tomasz.
Tomek, cześć.
Będziemy zajmowali się detailingiem samolotu pana Tomka. Panie Tomku, jaki to jest samolot?
No to jest moja ukochana oczywiście socata, którą znacie. Stara, ale jara. Dałem się namówić Patrykowi, żeby wyglądała jeszcze piękniej i no nie mogę się doczekać efektu.
Już niedługo nie będzie stara. Obiecuję.
Więc to malowanie jest zrobione w ten sposób, że ja ręcznie ołówkiem im rysowałem, gdzie dałem im zdjęcie poglądowe, bo malowanie jest w wersji GT, ostatni wypust.
Od ręki.
I normalnie ołówkiem im malowałem, w sensie takie robiłem ten znaki, jak ma być pomalowany, więc to też tak Nie.
Ten lakier na pewno będzie na nim różnica, także
No to super, no to jeszcze lepiej.
będzie co złapać.
Jak oceniasz po oględzinach większych?
Myślę, że jest ok. Sporo pracy będzie z podwoziem, tam są ślady ze spalin po prostu. No i jest dosyć sporo owadów. Myślę, że nie są sprzed tygodnia.
W zasadzie całe podwozie, jak spaliny idą z wydechu. Po sam koniec kadłuba mamy dosyć uporczywe ślady ze spalin i oleju. Nie będzie to takie proste do usunięcia. Mamy do tego odpowiednią chemię, a później będziemy całość polerowali.
Tu na dole.
Troszkę pracy będzie. No zobacz tutaj do góry. No tutaj mamy ślady akurat po wodzie, resztki błota, asfalt. No tam to głównie takie i spaliny i substancje oleiste. Widzisz tam antenę?
Oj, widzę, widzę. Cie pierun.
Zobacz tutaj. Wyczyścimy to na początku wstępnie. Później będziemy to doczyszczali. Po prostu tego zbrudu jest zbyt dużo, żeby to zebrać za pierwszym razem. Na samolocie były przyklejone naklejki, których chce się pozbyć właściciel. Usuniemy je, później usuniemy ślady po nich, bo najprawdopodobniej takie zostaną. Samolot był malowany 4 lata temu. Z tego co nam wiadomo, te naklejki zostały przyklejone zaraz, zaraz po malowaniu.
Tyle. Jutro zaczynamy już na grubo atakować.
Dzień drugi. Żeby wejść na lotnisko, musimy sobie przejść przez kontrolę naszych rzeczy, żebyśmy nie wnieśli żadnej broni, ani noża, ani jakiejś bomby. Co nie?
Siejesz grozę. Co?
Ale tam ładnie zajechany ten tutaj, o to.
Troszkę to dostało w kość od życia. Ale myślę, że wyprowadzimy. No spróbujemy. Co?
Jest różnica?
Troszkę jest. Tutaj mamy klasyczne rysy od tankowania. Jest ich dosyć sporo. Część z nich niestety czuć pod paznokciem. Prawdopodobnie też nie będzie się dało wszystkich usunąć, ale spróbujemy jak najwięcej ich dziabnąć.
Co, udało się?
No, myślę, że tak.
Co, fajrant na dzisiaj?
No, myślę, że dzisiaj kończymy. Drugi dzień za nami. Samolot jest prawie cały wypolerowany. Zostało troszkę na drugim skrzydle. I jutro zaczynamy z szybami i kładziemy powłokę. To rozjeb. Spaw.
Profesjonalny zestaw narzędziowy.
Tak pod choinkę dostanę sam od siebie nowy. To ma oblecieć jeszcze ten samolot. Jesteś za tej kamery jak ten gościu z Projektu X.
Teraz godzina 12:44, pamiętam. My zaczynamy aplikować powłokę. Samolot mamy już całkowicie wypolerowany. Przed chwilą całość odtłuściłem, tak żeby usunąć resztki pasty polerskiej, żeby przygotować powierzchnię pod aplikację powłoki. No i teraz lecimy z powłoką.
Lecimy durch!
Kogo my tu mamy?
Witam serdecznie.
Chciałem nagrać pierwszą reakcję. No. Robi różnicę, co? Kur. Super, co? Nie no, widać. Kur.
Nasze prace dobiegły już końca, samolot mamy gotowy. Panie Tomku, jak pan ocenia pracę?
Jestem zupełnie szczerze zachwycony. Nie wiem, czy ten efekt widać w okienku, ale efekt na żywo jest absolutnie niesamowity. Samolot wygląda tak, jakby wczoraj wyszedł z malowania. A pamiętam, jak wyglądał, jak wyszedł z malowania, więc no duży szacunek i wielkie podziękowania za robotę.
Super.
Patryk, bardzo Ci dziękuję za robotę, którą wykonałeś. Mam dla Ciebie małe prezenty. Moja firmowa bluza i pierwsza książka.
Też mam coś do pana. A w zasadzie dla każdego klienta. Każdy klient otrzymuje zestaw kosmetyków, tak żeby później nie musiał samemu szukać w internecie, czego najlepiej używać. Tam są szampony i konserwanty i akcesoria do mycia oraz certyfikat na zabezpieczenie lakieru powłoką ceramiczną.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Certyfikat mam, widzicie? Wow. Bardzo dziękuję jeszcze raz.
Ja bardzo dziękuję. Fajrant, skończyliśmy. Samolot gotowy. Zobaczmy, jak wyszedł w całości. Mi się podoba.
To no bez jaj, można się przeglądać po prostu.